Witajcie, kochani widzowie, bardzo skocznie, serdecznie. Nowy odcinek z premierą od razu, dłuższy odcinek, żeby nie było, to będzie. Przy okazji omówię raczej tylko aparat tutaj. Powiem wam tak, widzowie, ten aparat ma w planach służyć kilka, na kilka lat. Plan jest taki, żeby mm, zakupić nową baterię, wyczyścić wszystkie karty oczywiście przed sezonem burzowym w przyszłym roku, naprawić statyw. Przede wszystkim ten aparat jest fajny, jak ktoś chce. Jak ktoś, jak ktoś chce nauczyć się foto-, fotografować, e, to wam polecam aparat. To jest aparat Lumix D C Vario, to jest aparat Lumix Panasonic D C F Z osiemdziesiąt dwa D. Fajny aparat, naprawdę fajny, z flashem. Mi służy dobrze zarówno pod kątem kolejowym, jak i pod kątem mm, łowienia burz. Czekam na jakieś dogodne warunki. No teraz wam nie fotografowałem śnieżycy, bo po prostu byłem przeziębiony. Dalej jestem lekko przeziębiony, ale wszystko w porządku. Ten aparat, ja mam zamiar go sam serwisować, bo nie jest w złym stanie. Stary aparat poszedł na części. Jeśli wujowi uda się sprzedać, to ten aparat pewnie kasą się podzielimy. Fajnie, bo tu ma też taką kamę. Czy to? Generalnie, e, generalnie co ja wam chcę pokazać, to, że to jest taka bateryjka, taka, ba-, taka o bateryjka. No i generalnie mi służy do ładowania taka oto ładowarka Newell Battery Charger, aczkolwiek można takie coś dokupić, a można dokupić po prostu oryginalną ładowarkę Panasonic. No i co ja wam powiem ciekawego o tym aparacie? Fajny zoom optyczny, fajnie fotografuje. Yy, tu mogę w ogóle lampę dokupić.
Mogę tu lampę w ogóle domontować, bo nie zauważyłem, że jest takie coś. Mogę tutaj wsunąć jakby dodatkowy wielki flash do studia. Aczkolwiek na razie nie mam na to planów. Na razie plan jest taki, żeby ten aparat dokupić do niego baterię, naprawić do niego statyw, kupić jakąś większą kartę, żeby nagrywać nieco dłużej, nieco więcej. Oczekujcie też <clears throat> Oczekujcie filmów z aparatu, bo zaległe też wrzucę. Zostaw coś po sobie. Mile widziany like i komentarz. Cześć! Kto z Was jeszcze fotografuje hobbystycznie jak ja? I piszcie w komentarzach też, czego oczekujecie od sezonu. Ja nie oczekuję niczego, ja oczekuję tylko tego, żeby były burze. Pozdro.